Po raz pierwszy od lipca bieżącego roku długoterminowi posiadacze bitcoina wstrzymują się ze sprzedażą swoich kryptowalut. Równocześnie duzi gracze kontynuują systematyczne zakupy. Michael Saylor poinformował na swoim Xie, iż Strategy zdecydowało się w ostatnim czasie zakupić kolejnych 1229 bitcoinów, podczas gdy jego japoński odpowiednik, czyli spółka Metaplanet, powiększyła swoje saldo posiadania o aż 4279 monet. W tym samym czasie Bitcoin kończy najgorszy czwarty kwartał od 2018 roku, a analiza techniczna wprost wskazuje, że najbliższe dni, a być może nawet i tygodnie, przynieść mogą nam ze sobą dalszą przecenę, nawet w kierunku 73 tysięcy dolarów za jednego bitcoina. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i witam Was bardzo serdecznie w najnowszym przeglądzie rynku kryptowalut. A to dzisiejsze spotkanie rozpoczynamy sobie od zerknięcia na jedną bardzo ciekawą metrykę, bo wynika z niej, iż po wielu, wielu, wielu tygodniach długoterminowi posiadacze bitcoina wstrzymali się z wyprzedawaniem posiadanych przez siebie kryptowalut. Z jednej strony to może być bardzo pozytywna informacja, natomiast z drugiej strony ja pragnę tylko przypomnieć, że na przestrzeni ostatnich miesięcy, licząc właściwie od październikowych szczytów, kiedy to Bitcoin odbił się z pułapu nieco ponad 126 tysięcy dolarów, właściwie regularnie nie byłoby chyba tygodnia, w którym nie pojawiałyby się informacje o tym, że jakiś duży gracz, jakaś duża spółka, jakiś duży fundusz, jakieś ETF-y, cokolwiek skupuje bitcoina na masową skalę i żadne te zakupy w konsekwencji nie doprowadziły do żadnego poważniejszego wzrostowego odbicia. Wydaje się więc, że to jest pozytywna informacja, ale na tym etapie przedwczesne byłoby otwieranie jakiegokolwiek szampana. Jeśli chodzi natomiast o dużych graczy, o zakupy, które realizują, no to tu warto wspomnieć przede wszystkim o tym, że Strategy zdecydowało się po raz kolejny zwiększyć saldo posiadania przez siebie bitcoinów, dokupując ich do swojego portfela 1229 za 108,8 miliona dolarów. A więc średnia cena zakupu przez Strategy wyniosła w tym przypadku nieco ponad 88,5 tysiąca dolarów. Natomiast jeżeli chodzi o stopę zwrotu, to Saylor poinformował, iż w 2025 roku Strategy wypracowało stopę zwrotu na poziomie 23,2%. Natomiast jeżeli chodzi o całe saldo posiadania bitcoinów przez spółkę, to jest to 672 497 bitcoinów zakupionych za średnią cenę 74 997 dolarów za sztukę, w związku z czym, biorąc pod uwagę, że aktualnie za jednego bitcoina zapłacić trzeba około 87 tysięcy dolarów, spółka dalej ma zapas, dalej średnia cena zakupu jest wyraźnie poniżej aktualnego pułapu cenowego. Natomiast Strategy nie jest wcale jedynym podmiotem, który regularnie na całkiem dużą skalę skupuje bitcoiny z rynku. Jego japoński odpowiednik, czyli spółka Metaplanet, poinformowała z kolei w ostatnim czasie, iż zdecydowała się powiększyć swoje saldo posiadania o aż 4279 bitcoinów kupionych za 375 milionów dolarów i tym samym przedsiębiorstwo posiada w swoich rezerwach już 35 102 bitcoiny i to naprawdę robi piorunujące wrażenie. Natomiast jak zerkniemy sobie na twarde dane statystyczne, no to cały ten optymizm można powiedzieć, że wyparuje, no bo nie ma się co oszukiwać. Patrząc na twarde dane widzimy, że od początku tego miesiąca, a mamy już końcówkę grudnia, właściwie ostatnia sesja tego miesiąca, Bitcoin potaniał o 3,36% i to jest najgorszy wynik od grudnia 2022 roku. No zobaczymy, czy przypadkiem jeszcze ta sesja dzisiejsza nie przyniesie nam ze sobą jakiegoś pogłębienia tej wyprzedaży i grudzień 2025 roku nie okaże się najgorszym grudniem od 2021, w którym to Bitcoin taniał o blisko 19%. Jeśli chodzi o statystyki w ujęciu kwartalnym, no to prawie 20, no nie prawie, ponad 23% o tyle potaniał Bitcoin na przestrzeni trzech ostatnich miesięcy i to jest najgorszy wynik od czwartego kwartału 2018 roku. Fajnie, gdyby ten czwarty kwartał był swego rodzaju odpowiednikiem czwartego kwartału 2018 roku, bo ja tylko przypomnę, że w grudniu 2018 roku Bitcoin osiągnął dołek i przez kolejne lata, aż do końcówki roku 2021 właściwie obserwowaliśmy tendencję wzrostową. Czy jednak rzeczywiście tak będzie i czy kolejne dni, kolejne tygodnie przyniosą nam ze sobą jakiekolwiek wzrostowe odbicie? No, sytuacja techniczna na wykresie samego Bitcoina nie pozwala nam za bardzo akurat odnosić się tak optymistycznie do tych przynajmniej krótkoterminowych perspektyw, dlatego że jak zauważymy, jeszcze wczoraj, w pewnym momencie tego wczorajszego handlu Bitcoin testował granicę powyżej 90 tysięcy dolarów i to miało miejsce wczoraj o poranku. Bardzo szybko pojawiła się jednak całkiem wyraźna presja podażowa, która zbiła nam cenę Bitcoina aż do mniej więcej 87 tysięcy dolarów aktualnie, tworząc tym samym na wykresie na interwale dziennym prospadkową świecę pin bar, sugerującą potencjalne odbicie od horyzontalnego oporu w rejonie 89 tysięcy dolarów, co w naturalny sposób mogłoby napędzać dalsze spadki. Pierwszym, najbliższym wsparciem, do którego pierwsza kryptowaluta mogłaby w najbliższym czasie podążać, jest bariera 84 500 dolarów, czyli okolice listopadowych oraz grudniowych minimów. Jeśli natomiast ta bariera zostanie przekroczona, no to wówczas należałoby tak naprawdę zerkać w kierunku czy to minimów z pierwszej połowy kwietnia bieżącego roku, czy wierzchołków z połowy marca 2024 roku, czyli okolice mniej więcej 73-75 tysięcy dolarów. Właściwie dopiero tam wyznaczać moglibyśmy jakikolwiek kolejny sensowny techniczny próg wsparcia, do którego rzeczywiście pierwsza kryptowaluta mogłaby w najbliższym czasie podążać. Bez względu na to, czy waszym zdaniem Bitcoin będzie w najbliższym czasie wzrastał, czy będzie spadał, to ja oczywiście przypominam, że jednym z partnerów naszego kanału jest giełda OKX, na której od 16 grudnia dostępny jest handel spot z dźwignią na poziomie 10 do 1 i pragnę tutaj zaznaczyć, że nie jest to żaden instrument pochodny, to są realne, prawdziwe kryptowaluty, a nie żadne kontrakty i cały ten nowy handel odbywa się na zunifikowanej księdze zleceń dolara, dzięki czemu możecie używać zarówno właśnie USD, jak również także USDC czy USDG. No i cały ten handel zapewnia większą płynność, lepszą realizację zleceń i pełną kontrolę nad naszymi zleceniami. Wracając natomiast do wykresów, jeżeli chodzi o perspektywy długoterminowe, no to oczywiście można by tutaj mówić i coraz więcej w ostatnim czasie jest na temat tego postów, że Bitcoin się skończył, że Bitcoin teraz już upada, że Bitcoin będzie spadał. Natomiast prawda jest taka, że tego typu głosy słyszeliśmy już w 2018 roku, słyszeliśmy je w 2022 roku, słyszymy je także teraz i prawdopodobnie słyszeć będziemy je również na przestrzeni kolejnych tygodni czy też miesięcy. Natomiast czy rzeczywiście mamy powody do aż takiego zmartwienia i czy rzeczywiście rok 2026 przynieść może nam ze sobą całkowity upadek Bitcoina? W mojej ocenie jest to absolutnie mało prawdopodobne. W pierwszej kolejności zwróćmy proszę uwagę na kolejne statystyki. Oczywiście, jak weźmiemy sobie pod uwagę zmienność na samym Bitcoinie, no to bardzo szybko tutaj zauważycie, że faktycznie osoby, które kupiły tego Bitcoina czy miesiąc temu, czy pół roku temu, czy nawet rok temu, są dzisiaj w stracie. Natomiast jeżeli ktoś Bitcoina kupił 2 lata temu, no to ma stopę zwrotu przekraczającą 100%. No i teraz ktoś powie dużo, inny powie niedużo. Co to jest 100%? Tak, to jest trochę bolączka rynku kryptowalut, rynku, który przyzwyczaił nas chociażby hossą z 2016, 2017 roku, czy później tym, co działo się między innymi w roku na przykład 2021, że wzrosty na poziomie 100% nie robią na nikim absolutnie żadnego większego wrażenia, bo jest to rynek, i tu nie mówię tylko w kontekście Bitcoina, ale również szerzej idąc po altcoinach, jest to rynek, który pokazał, że potrafi wzrastać o setki, a niekiedy nawet tysiące procent w bardzo krótkim czasie. Trzeba tylko zdać sobie sprawę z tego, że po pierwsze sam Bitcoin dojrzał i mam takie wrażenie, że rok 2025 Był tu swego rodzaju okresem przełomowym. Pojawiły się ETF-y, coraz więcej dużych instytucji zaczęło angażować się w rozwój kryptowalut, coraz więcej funduszy inwestuje w kryptowaluty. Sam Bitcoin przedarł się już do świadomości i również zarządzający funduszami i przedstawiciele dużych banków inwestycyjnych, którzy jeszcze kilka lat temu wskazywali, że Bitcoin to jest piramida, że to scam, że to oszustwo, że to upadnie, porównywali Bitcoina do szczura i co nie tylko. Dzisiaj tego bitcoina swoim klientom oferują, mimo że kilka lat temu zarzekali się, że nigdy czegoś takiego nie zrobią. Więc Bitcoin przedarł się do świadomości dużych graczy. Graczy związanych raczej z tym tradycyjnym rynkiem kapitałowym, z tradycyjnym sektorem finansowym, a nie z rynkiem wirtualnych aktywów. Więc jeżeli chodzi o dojrzewanie, to można odnieść wrażenie, że rok 2025 był pod tym kątem swego rodzaju przełomowy. W związku z czym, biorąc pod uwagę rosnącą też kapitalizację, ciężko jest oczekiwać, aby Bitcoin był w stanie w roku 2025, 6, 7, 8, 9 czy 30 generować podobne stopy zwrotu jak te, które obserwowaliśmy w roku 2016 czy 2017. Wtedy sam Bitcoin był o wiele tańszy, jego market cap był o wiele niższy, w związku z czym mniejszy kapitał wystarczył do tego, żeby tę cenę napompować zauważalnie bardziej. Kolejne lata prawdopodobnie nie będą przynosić nam tak dużej zmienności, ale o tym też wielu ekspertów wskazywało już kilka lat temu, że wraz z upływem czasu, gdy Bitcoin będzie dojrzewał, jego zmienność też średnia, dzienna zmienność na przykład, też będzie się zmniejszała. Ona oczywiście dalej jest relatywnie duża, no może nie na przestrzeni ostatnich dni, ale dalej jest zauważalnie wysoka, porównując to na przykład do tradycyjnego rynku walutowego, na którym to dzienna zmienność na poziomie jednego zaledwie procenta to już jest duża zmienność. Dzienna zmienność na poziomie 2 punktów procentowych zdarza się kilka, może kilkanaście razy w ciągu całego roku. No, na Bitcoinie to nie jest żadne novum, żeby tego typu wahania miały miejsce. Natomiast czy 100%, czy ponad 100% zysków w 2 lata to rzeczywiście jest mało? To jest ponad 50% per rok. I okej, ja zdaję sobie sprawę, jak bardzo wzrósł na przykład WIG20 od początku tego roku. Tak, to robi wrażenie, to jest imponujące. Tylko mówimy o jednym 2025 roku, który jest fenomenalny w wykonaniu polskiego parkietu. No i tu oczywiście mogę przypomnieć, że polska giełda w 2025 roku jest najlepszym spośród wszystkich rynków kapitałowych krajów emerging markets na całym świecie. Więc to robi wrażenie, tylko że to jest jeden pojedynczy przypadek. A rynek krypto, no jednak jeżeli chodzi o samego bitcoina, no to fakt faktem 2025 nie należy do szczególnie udanych, ale w długim terminie jednak te stopy zwrotu były tutaj oferowane znacznie wyższe. 100% w 2 lata, 400, prawie 25% w 3 lata. No gorzej, 77% w 4 lata, ale to trzeba oczywiście pamiętać o tym, że mieliśmy przecież bessę w 2022 roku.
W ciągu 5 lat Bitcoin podrożał o 223%, w ciągu 6 o 1069%, a w ciągu 7 lat o 2117%. Jeżeli ktoś trzyma Bitcoina od 9 lat, no to ma stopę zwrotu na poziomie blisko 9000%. No i teraz z tej perspektywy, dzisiejszej perspektywy, biorąc pod uwagę spadek obserwowany od października, no można odnieść wrażenie, że Bitcoin zalicza potężne lanie. Natomiast patrząc na niego szerzej, z perspektywy ostatnich lat, czy rzeczywiście to, co się teraz dzieje, jest czymś, czego jeszcze na Bitcoinie nie widzieliśmy? No zerknijmy sobie na, może nie interwał 12-miesięczny, to by było trochę przegięciem, ale na interwał miesięczny. Mieliśmy spadki, naprawdę spore spadki w roku 2018, no i one wyniosły 80 kilka procent. Mieliśmy spadki w roku 2022, które wyniosły prawie 80%, a wyprzedaż, którą obserwujemy teraz, w piku przekroczyła 36% dopiero, więc dalej można powiedzieć, że ta wyprzedaż, którą Bitcoin notuje od połowy października, jest relatywnie nieduża. To oczywiście nie oznacza, że ona nie może być większa i w mojej ocenie jak najbardziej większa może być. Tylko nawet gdyby Bitcoin osunął się do poziomu 73-75 tysięcy dolarów, to skala tego wzrostu, spadku, przepraszam, zwiększyłaby nam się do 42%. W związku z czym dalej bylibyśmy daleko, daleko, daleko od 80% przeceny z 2018 czy 2022. Gdybyśmy rzeczywiście mieli mówić o tym, że Bitcoin potanieje znowu okolice 70 kilku 80%, no to mówilibyśmy o potencjalnie jego wyprzedaży w kierunku 30-31 tysięcy dolarów, więc to byłyby naprawdę spore spadki. Pytanie tylko, czy rzeczywiście Bitcoin będzie w stanie tak mocno teraz potanieć. To oczywiście rok 2026 nam bardzo ładnie zweryfikuje, więc warto uzbroić się tutaj w cierpliwość. W mojej prywatnej ocenie krótkoterminowo Bitcoin wykazuje tendencje iście spadkowe i uważam, że jak najbardziej ryzyko kontynuacji tej wyprzedaży jest. Czy to w kierunku 84 500 dolarów, czyli pułapu wsparcia, którego przetestowanie w mojej ocenie jest tylko kwestią czasu, czy idąc dalej do granicy 73-75 tysięcy dolarów, czyli do kwietniowych minimów. Natomiast jeżeli chodzi o długoterminowe perspektywy, to w mojej ocenie ten spadek jest kolejnym spadkiem, tak samo jak ten z 2022 czy ten z 2018 roku. I jak to miało miejsce przynajmniej do tej pory zawsze na notowaniach Bitcoina, zakładam, że po tej burzy także wyjdzie słońce, a sam Bitcoin wybije nowe ATH. Pytanie tylko, czy to nowe ATH zdołamy wybić przed końcem 2026 roku, bo wiem, że takie spekulacje już się na ten temat pojawiły. Pojawiły się nawet ostatnio szacunki wskazujące, że Bitcoin spadać będzie jedynie w pierwszej połowie 2026 roku, natomiast druga połowa, i tu Tom Lee na coś takiego wskazuje, przynieść może nam ze sobą zaskakujący wzrost i to nie tylko w kierunku 126 tysięcy dolarów, czyli w rejon październikowych szczytów, ale nawet pod 220 czy 250 tysięcy dolarów w perspektywie kolejnych 12 miesięcy, czyli w perspektywie do końca 2026 roku. Ja osobiście nie jestem aż tak byczo nastawiony, żeby Bitcoin w 2026 miał przekroczyć granicę 200 czy 250 tysięcy dolarów i zawsze tego typu projekcje rozpatruję z pewnym przymrużeniem oka i z pewnym uśmiechem na twarzy, bo bądź co bądź nie jeden był już taki, który prognozował, że Bitcoin w 2020 roku przebije 200 tysięcy dolarów czy 250 tysięcy dolarów. Miało się to wydarzyć w 2021, miało się to wydarzyć w 2022, miało się to wydarzyć w 2023. W 2024 także i na 2025 rok też były prognozy zakładające wzrost do 250 tysięcy dolarów. Więc to nie jest żadne novum, że nagle ktoś prognozuje bitcoina po 250 tysięcy albo 225 tysięcy dolarów przed końcem 2026 roku. Póki co niewiele na to wskazuje, żebyśmy tak szybko tego typu pułapy cenowe mieli osiągnąć, co oczywiście nie oznacza, że nigdy ich nie osiągniemy. Zakładam, że prędzej czy później je osiągniemy, natomiast nie nastawiałbym się na to, że kupując dzisiaj bitcoina za 9 lat będziemy mogli cieszyć się stopą zwrotu na poziomie niemal 9000%. Prawdopodobnie te zyski generowane przez pierwszą kryptowalutę będą na przestrzeni kolejnych lat już znacznie, znacznie mniejsze. Natomiast nie ograniczajmy się dziś jedynie do bitcoina. Zerknijmy sobie także na to, co dzieje się między innymi na notowaniach Ethereum, choć tu niestety powodów do optymizmu też wielu nie dostrzegam. Podobnie jak Bitcoin, tak i Ether odbił wczoraj od lokalnego oporu. W tym przypadku jest to granica mniej więcej 3000 czy delikatnie powyżej 3000 dolarów, co w naturalny sposób skutkować mogłoby dalszą przeceną w kierunku tych ostatnich minimów, czyli 2770 dolarów, bądź w przypadku przełamania tego wsparcia nawet w kierunku 2400 dolarów, gdzie zlokalizowany jest kolejny techniczny próg wsparcia. Z mojej strony to było na tyle, jeśli chodzi o takie szybkie podsumowanie tego wszystkiego, co dzieje się aktualnie na rynku wirtualnych aktywów. Korzystając z okazji, życzę Wam oczywiście szampańskiego Sylwestra i wszystkiego dobrego na ten nadchodzący 2026 rok. Niech on będzie dla Was jak najbardziej zielony. Niech dominują zielone świece i bądźcie oczywiście po zielonej stronie statementu. Do usłyszenia już w nowym roku. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!